Hejka wszystkim, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zorganizować perfekcyjne party. Na początek znajdź jakieś miejsce, najlepiej jakiś ogródek lub taras i dodaj wszystkie dekoracje.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus.
Fajnie ozdabiają lampioniki.
Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go?
Chorągiewki. Pokażę Wam teraz, jak zrobić bardzo łatwo i szybko fajną ozdobę na nasze urodziny.
Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, down through the chimney with good Saint
Zginamy kartkę w taki trójkącik. I teraz najlepsza atrakcja, możecie ozdabiać je jak chcecie. Możecie także wydrukować sobie jakiś nadruk i po prostu wyciąć. Przebijamy nasze chorągiewki długopisem, wilkołaczką, szpilką, czym chcecie. Musimy pamiętać, żeby dziury były odpowiednio grube na nasz sznurek, na który będziemy nawlekać chorągiewki.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go?
Potrzebujemy około 10 chorągiewek
Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with good Saint Nick.
i wiążemy je tam, gdzie chcemy tak naprawdę. Jest to bardzo fajny efekt tego wszystkiego. Teraz pokażę Wam, jak zrobić najłatwiejszą fotobudkę na świecie. Na początek wybieramy jakiś materiał, z którego będziemy robić nasze rekwizyty. Malujemy kształt na przykład wąsów, ust, czego chcecie. Wycinamy i przyklejamy do wilkołaczek, do długich wilkołaczek taśmą. Możecie tutaj poszaleć. Oczywiście możecie wziąć inne rekwizyty, jak okulary, kapelusze, szale. Potrzebujemy do zrobienia naszej fotobudki papieru do pakowania prezentów. I tak naprawdę to wszystko. Dla lepszego efektu możecie też dać jakieś prześcieradło. Zamiast zwykłych szklanek użyjcie buteleczek, które kupiłam w Kiku za 5 zł. Naprawdę mają fajny efekt i super się w nich pije. Wszystko wystrój oczywiście balonami, bo co to za impreza bez balonów. Jeśli chcecie zobaczyć, jak zrobić fajne przysmaki na wasze urodziny, wejdźcie na kanał mojej siostry Julovers1. I to tyle tego filmiku. Myślę, że Wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie. Myślę, że po takiej imprezie wszyscy będą się dobrze bawić. Napiszcie mi, czy Wam się spodobało. Pa, pa!